Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy. Razem jest super.
Marceli, można tobie powiedzieć prymus największy drugiej grupy?
Ale nie mam pojęcia, to musisz się trenera zapytać.
Ale indywidualnie sporo pracujesz.
To prawda, to prawda, nie ukrywam tego. Ale tutaj chyba trzeba, wiesz, czytnik przyłożyć, bo nie wyjdziemy.
To opowiadaj, z kim tak pracujesz i gdzie?
No, generalnie no, pewnie takie dość znane nazwisko chyba w sportowym środowisku. No to generalnie z trenerem Gatuną, Piotrkiem Kurkiem z Poznania, tam dużo chłopaków, czy to z Lecha, czy ogólnie z Ekstraklasy tam do niego jeździ.
Czyli Jóźwiak, Puchacz, to o tym samym mówimy.
Tak, właśnie o tym trenerze. No i generalnie no, bardzo zadowolony jestem z tej współpracy. Też cieszy mnie to, że trener Kacper na to pozwala. Nie ma z tym problemu, ale oczywiście to też jest wszystko jakby tak poukładane, że komunikuje, co robię i też mi po prostu mówi, co mogę, czego nie mogę robić. No i to potem ma takie przełożenie, że ma ręce i nogi no i co najważniejsze, też się lepiej czuję, a to chyba jest też najistotniejsze.
Wczoraj popołudnie wolne, ale aktywnie spędzaliście.
Tak. Razem z Odysem i Kubą byliśmy na Czantorii. Akurat też spotkaliśmy trenerów i też chłopaków, którzy tam też wjechali sobie kolejką, tak jak my. Więc nie no, na pewno fajnie spędziliśmy sobie ten wolny czas. I Jak obok?
Obok!
On się skupia na mówieniu.
No właśnie. Myślisz, że to jest tak łatwo? No i na pewno fajnie spędziliśmy ten czas. Widoki też były warte wysiłku i no i też cieszę, że była taka chwila odpoczynku.
Leszku, jak to się stało, że Maciej Mańka na treningu na siłowni pojawił się w bluzie reprezentacji Polski? W jakich okolicznościach do tego doszło?
A zabrałem sobie sprzęt z kadry na poranne bieganie tutaj po Ustroniu, no i chłopaki dorwali bluzę, no i mieli trochę ubawy.
Jeśli chodzi o kadrę U19, zdradź kulisy, jak to się stało, że znalazłeś się w sztabie tej kadry?
Pewnego wieczoru zadzwonił trener Rumak, który zaprosił mnie do swojego projektu, do pracy przy jego kadrze. Jakby bardzo się ucieszyłem, tutaj z klubu wszyscy za tym poszli, była pełna zgoda prezesa, trenera, żebym do tej kadry mógł dołączyć i żebym mógł w tej przygodzie brać udział.
Za co tam dokładnie jesteś odpowiedzialny?
Jestem fizjoterapeutą w sztabie i odpowiadam za zdrowie piłkarzy i przygotowanie piłkarzy do treningu, do meczu.
Tak, szatnia szybko podłapała, jak wróciłeś z pierwszego zgrupowania kadry, była mała szyderka, czy wszyscy gratulowali? Jak...
Nie, były gratulacje, tu akurat chłopaki poważnie do tego podeszli i były gratulacje, pytania, jak to wygląda.
To powiedz o tych pierwszych wrażeniach, bo za to pierwsze zgrupowanie duża jest różnica pomiędzy tym, co jest tu, a w reprezentacji?
Bardzo pozytywnie. Nie, wiesz co, byliśmy, to pierwsze zgrupowanie, na którym byłem, to było pięciodniowe konsultacyjne zgrupowanie bez meczu kontrolnego. Były to tylko treningi, więc ta praca bardzo przypominała tą pracę, którą tutaj wykonujemy na obozie w Ustroniu.
Kurde, ale mnie zmotywowałeś, no. Tak mi się nie chciało. Dzięki, że przyszedłeś.
Mieliśmy dość szybciej.
Masz to?
Jest.
Niech to będzie okrasą tego treningu. A to nagrałeś?
Wszystko jest.
Na pewno przyjechaliśmy tu popracować. Myślę, że to, co mieliśmy w założeniu, to zrobiliśmy na treningach. Na pewno był czas na ciężką pracę, był czas na regenerację. No i był też czas, żeby zintegrować się. Jest paru nowych, młodych chłopaków, jest Tomas. Więc myślę, że
Jutro przysięgam, że kończę sparing z czerwoną kartką.
<laughs> obóz uważam za pozytywnie, że wszystko zrobiliśmy to, co mogliśmy.
I możesz to puścić.
A jak młodzi się wprowadzili, jak nowi zawodnicy Marcin Kozina i Tomek Malec?
Na pewno w porządku. No tutaj każdy, kto przychodzi, ma raczej miłe przyjęcie, nie ma tutaj jakichś zgrzytów. Tomek fajnie też się wprowadził, fajny język, taki śmieszny trochę, ale idzie go zrozumieć. Marcin to szczerze tak dużo z nim nie rozmawiałem, ale widać, że spokojny, cichy chłopak, skromny, więc okej.
A młodzież taka rozrabia, czy bardzo spokojni, pokorni?
Nie, młodzież spokojna w pokojach, więcej czasu spędza, z praniem się zajmuje, więc w porządku. <laughs> Wywiązują się z swoich obowiązków.